Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kino sztuk walki kropka p l. Moi drodzy, widzę, że wam fajnie wjechały te topowe dychy, także stwierdziłem, że będę nadal kontynuował tą serię. Oczywiście widziałem mnóstwo, całe mnóstwo propozycji różnych imion i nazwisk, które można by tutaj porządnie przerobić i przeanalizować. Ale wybrałem jedno z nich i to nie tutaj na YouTubie, tylko jedno podane gdzieś tam na Facebooku. Któryś z fanów filmów sztuk walki napisał nazwisko, któremu nie mogłem się oprzeć i chociaż nie jest pewnie znane dla wielu, zwłaszcza młodszych fanów gatunku, to dla starszych pewnie tak. Chodzi o Jalala Merhi. Słuchajcie, Jalal Merhi to jest facet, który urodził się w Brazylii, a wychował w Libanie. W okolicach Bejrutu, tam jakieś jego dziadkowie mieli rodzice sady, jakieś oliwki, winogrona i gdzieś tam trafił, słuchajcie, do e, samego Bejrutu, do szkoły sztuk walki, zaczął trenować taekwondo, e, a później przeniósł się do Kanady, także taki obieży świat troszeczkę, <laughs> był nazywany również e, e, libańskim Stevenem Seagalem z uwagi na jakże zacną fryzurę, chodziło oczywiście o kitkę. No i słuchajcie, prowadził różnego rodzaju biznesy tam w tej Kanadzie i, i, i ten, i w pewnym momencie stwierdził, że te swoje jubilerskie biznesy zainwestuje w otworzenie firmy, która będzie się zajmowała produkcją filmów sztuk walki i akcji. A przez to, że tam w tej Ameryce e, działał prężnie, nie tylko w taekwondo, ale zaczął trenować różnego rodzaju e, style chińskie sztuk walki, nawet styl tam południowego Shaolin, e, różne po prostu kilka tego trenował i brał udziały w wielu, wielu turniejach, między innymi w turniejach i przede wszystkim właściwie w turniejach pokazowych. Wiele z tych turniejów na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wygrał, także miał naprawdę co do powiedzenia w chińskich sztukach walki i też te tra- tradycyjne sztuki walki chciał pokazać w swoich filmach właśnie jako producent, jako e, też osoba, która pracuje czasami przy scenariuszu, czy też jako reżyser, oczywiście też aktor. E, wiemy, że Jalal Merhi aktorem najlepszym nie jest, natomiast nie możemy odebrać mu jednego, że w latach dziewięćdziesiątych spowodował, że polskie wypożyczalnie kaset wideo uginały się od jego filmów. No nie było wypożyczalni, która by nie miała jakiegoś tytułu z Film One Productions, czyli z firmy, z firmy Jalala Merhi, tak? I o ile te filmy teraz mogłyby budzić nawet Taki uśmiech na twarzy i można by było powiedzieć, że no takie trochę słabe, nie? W tych czasach by nie przeszły. To w tamtych czasach przechodziły doskonale i wszyscy je wypożyczali, ustawiały się kolejki, były zapisy właśnie na filmy Jalala Merhi. Oczywiście wtedy się mówiło bardziej, ja chcę ten film z tym, z Billy Blanksem albo z Bolo Yeungiem, bo Jalal gdzieś tam zawsze był w tle, no na ekranie nie prezentował się najlepiej, natomiast on był mózgiem tej całej operacji, on stworzył tą firmę, on dał zatrudnienie Cynthia Rothrock, Bolo Yeungowi, Davidowi Bradleyowi, Lorenowi Avedonowi i wielu, wielu innym B-klasowym aktorom z kina sztuk walki. Także postanowiłem po prostu i też właśnie z myślą o tych młodszych, którzy nie pamiętają czasów wypożyczalni kaset wideo, a jak się okazuje, to trochę ich tu jest, przypomnieć kilka tytułów Jalala Merhi. Zrobiłem topową dychę, w której, moi drodzy, nie umieściłem trzech filmów z uwagi na to, że ich po prostu nie widziałem, ponieważ wyszły już w czasach, kiedy, e, kiedy nie, albo inaczej, może w ogóle nie wyszły w czasach V H S-ów w Polsce. E, I jednym z takich filmów był na przykład G O D, gdzie grał e, oczywiście David Carradine. E, innym tytułem był e, film Kryzys, gdzie wystąpił David Bradley, tego tytułu jeszcze nie widziałem, oraz najnowszy, można powiedzieć, że najnowszy, bo data wydania e, całkiem niedawno, czyli Risk Factor, gdzie Jalal Merhi wystąpił w roli głównej z Lorenem Avedonem, ale tak naprawdę ten film utknął, tak jak już wiele tytułów, o których rozmawialiśmy, w dystrybucyjnym piekle i przez wiele, wiele, wiele lat nie wychodził, a tak naprawdę ten cały Risk Factor miał na początku tytuł Into the Heat i był realizowany za siedemdziesiąt tysięcy dolarów w dwa tysiące trzecim roku. Także po kilkunastu latach się ukazał. Gdzieś tam chyba tylko w internecie yy, do kupienia na jakimś streamingu, który później wygasł. Tam były różne rzeczy. W każdym bądź razie no, są tytuły, które ciężko dopaść i jest bez tych trzech. Natomiast całą resztę widziałem i to niejednokrotnie i uważam, że dobrze temat tutaj przemyślałem. Także słuchajcie, lecimy z topową dychą Jalala Merhi, właściciela Film One Productions. Ja tutaj mam wszystko spisane, także będę sobie zerkał, żebym się nie pomylił tu w kolejności, wiecie jak jest. Moi drodzy, numer dziesięć. Na miejscu dziesiątym, jeżeli chodzi o Jalala Merhi, jest film Operacja Złoty Feniks, również znana na kasetach V H S w Polsce jako Operacja Złoty Ptak. Jest to film, który był reżyserowany przez Jalala Merhi. Jest to jego debiut reżyserski.
W którym to wystąpił między innymi oprócz Jalala nie kto inny jak właśnie Loren Avedon czy James Hong i w mniejszej roli Karen Shepard. Słuchajcie, jest to produkcja, pomimo tego, że no debiucik i tak dalej i Jalal tam też przeniósł akcję do Libanu, bo chciał do swojego kraju, z którego tam, w którym się wychował, trochę pokazać na ekranie i, i, i tak dalej, to niestety jest to film słaby jak flaki z olejem. Ja wiem, że to się nazywa top dziesięć, ale akurat w przypadku Jalala Merhi nie zaczniemy od filmów, które komukolwiek w ogóle polecam, no. Ten film ma dziesiąte miejsce, <laughs> ponieważ to jest słaba produkcja, a Jalal nie miał aż tylu filmów, żebym wam wymieniał tylko same dobre z nim. Także słuchajcie, operacja e, Złoty Feniks, co tam się działo, jakieś dzieła sztuki, jakieś coś. Ja w ogóle tego nie ogarniałem. W trakcie oglądania po prostu mi się umysł wyłączał i zaczynałem myśleć albo o przeszłości, albo o przyszłości, no ale nie o tym, co widzę na ekranie. No, no nie szło tego oglądać. No pomimo Lorena Avedona, pomimo Jamesa Honga, słuchajcie, no nie szło mi na to patrzeć, już o samym Jalalu nie mówię, bo Jalal potrafi być po prostu, mieć taką charyzmę jak flaki z olejem, więc ech, no jest to takie przedsięwzięcie, Operacja Złoty Feniks, zapominamy już o tym, co było, <laughs> idziemy teraz do miejsca dziewiątego. Słuchajcie, moi drodzy, na miejscu dziewiątym mamy produkcję, którą Jalal Merhi debiutował, ale nie jako reżyser, tylko właśnie jako jego firma Film One Productions, czyli film pod tytułem Nieustraszony Tygrys. Jeżeli pamiętacie z czasów kaset V H S, to na okładce był oczywiście Jalal Merhi i mogliśmy tam też na tej czerwonej, krwistej okładce zobaczyć niekogo innego jak legendarnego Bolo Yeunga. Tak, słuchajcie, to po raz pierwszy Jalal Merhi i Bolo Yeung współpracowali przy okazji właśnie filmu Nieustraszony Tygrys, który tak naprawdę wyszedł w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, ale już pierwsze zaczątki tego filmu się zaczęły w osiemdziesiątym dziewiątym i pierwotnie ta produkcja się nazywała Czarne Perły i też była troszeczkę tak personalnie, e, personalnie dotyczyła, że tak powiem, biznesu Jalala, bo tutaj e, przed chwilą mówiliśmy o Libanie, e, czyli o kraju pochodzenia, tak, e, rodziny Jalala, a teraz mówimy o perłach. No, zajmował się tymi jubilerskimi sprawami Jalal przez wiele, wiele lat. I tutaj w tym filmie też są czarne perły, słuchajcie, chodziło w tym filmie o narkotyki przemycane przez jakieś szkoły sztuk walki, potem Jalal jedzie trenować, słuchajcie, do Hongkongu z mistrzem Tai Chi Chuan, czyli z Bolo Yeungiem. Ten film to w ogóle jest jakiś taki niewypał, no mam do niego jakiś tam lekki sentyment, ale jest po prostu głupkowaty, widać, że mm, sceny się ze sobą nie łączą, że to było pocięte jak się tylko dało, że montażysta próbował ten film ratować jak to tylko będzie możliwe, no ale co z tego wyszło? No to wyszło, słuchajcie, no pod Bolla był oczywiście podkładany dubbing, bo Bolo po engliszu to nie bardzo. No i, i, i w ogóle ta scena, jak, <laughs> jak nie wiem, czy pamiętacie, jak Jalal Merhi stoi, czy tam trenuje i podchodzi do niego Bolo i też tam zaczyna coś trenować na tych schodach takich. Jakie to było głupkowate, jak ja tą scenę widziałem, to mówię sobie jasny gwint, ale trzeba mieć wizję twórczą, żeby coś takiego w ogóle wymyśleć. No dobra, zapominamy, także te debiuty Jalala to i jako reżyser, i jako wytwórnia to nie były proste. Przechodzimy do tytułów troszeczkę bardziej, że tak powiem, zjadliwych. Eee, I tutaj mamy film, słuchajcie, pod tytułem The Circuit. I to jest film, który możemy nazwać Krąg. Film, który już był zrealizowany po czasie ery V H S. Słuchajcie, początek lat dwutysięcznych. W roli głównej Oliver Gruner, w malutkiej roli tam Jalal Merhi, równie w małej roli Loren Avedon i też tam możemy zobaczyć chociażby Michaela Blanksa, czyli brata Billy'ego Blanksa, którego oczywiście mam nadzieję, że tutaj panowie znacie. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o Krąg, mówię, to jest moje wolne tłumaczenie, bo ten film w Polsce nie wyszedł, oglądałem go po francusku, a później drugą część jeszcze po angielsku. Jeszcze jest trzecia niedostępna. To już był zmierzch właśnie Film One Production. To ostatnie filmy tej wytwórni, które już niestety się nie sprzedawały, nie miały dystrybucji. No i co zrobić? No ale słuchajcie, film jest całkiem niezły. Jak tak sobie wrócicie do tych filmów Jalala Merhi i zobaczycie ten trochę nowszy po czasie, ten trochę nowszy Krąg, to stwierdzicie, że kurde, no nawet, nawet da się to obejrzeć. Dlatego ten film stawiam tutaj na ósmej pozycji, ponieważ jest zjadliwy. No mamy gościa, który walczył w tak zwanym kręgu i musi wrócić, bo tam ma jakaś sytuacja z bratem. Chodzi oczywiście o nielegalne walki, takie tam niby to M M A, niby ten, gdzie można no zginąć, wiadomo. E, także tak, e, tak wygląda sytuacja. Na pewno jest to film lepszy niż te poprzednie dwa, <laughs> które wam wymieniłem. Zdecydowanie e, tutaj warto, chociażby dla tych, co nie widzieli bardzo dawno Oliviera Grunera w akcji. Tutaj się spisuje, nawet można powiedzieć, że pasuje mu ta rola główna. E, facet troszkę ich w życiu miał, tutaj też ma, no i niech mu będzie, no. E, miejsce siódme, słuchajcie, miejsce siódme, wspomnieliśmy przed chwilą o Billy Blanksie, także film pod tytułem Bezlitosny. Czy kojarzycie w ogóle ten tytuł? W roli głównej Billy Blanks i Jalal Merhi. I tam jeszcze parę innych osób gra. Słuchajcie, ten film wyszedł wtedy, kiedy była mega zajawa na gry wideo. No jakkolwiek to, to brzmi, wtedy były Pegasusy, te konsole tam na kartridże i tak dalej. No i też wyszedł, wyszła taka gra pod tytułem No Mercy, czyli Bezlitosny, także tutaj Jalal poszedł mocno marketingowo, nie dość, że film w stylu gry wideo, bo co tam się dzieje, widać po prostu upływ czasu po tym filmie, jak się go obejrzy. <laughs> Tam po prostu to jest taka sieka do, do jakby się grało w Pegasusa, nie? Nie wiem, czy kojarzycie Kontrę, czy te jakieś kaczki, czy coś innego, to, to poziom tych, że tak powiem, efektów specjalnych w Bezlitosnym.
Jest na tym poziomie w ogóle cała ta produkcja była realizowana, słuchajcie, na posiadłości Davida Carradine'a, który po, ym, na podstawie właśnie swojej znajomości z Jalalem Merhi użyczył po prostu swojej chaty, żeby oni tam filmowali jakieś sceny. Także, także fajna historia, połowa lat dziewięćdziesiątych, film bezlitosny. Ja jakiś taki mam do niego, do niego sentyment. Jest to oczywiście badziew, ale da, da się to obejrzeć i, <laughs> i słuchajcie, jeżeli można by ogłosić jakiś taki konkurs y, najlepszych z najgorszych, nie? Wiecie, czasami są takie sytuacje, że y, chcecie na przykład kumplowi włączyć jakiś film y, taki po paru drinkach, nie? Żeby się pośmiać czy coś, to, to myślę, że to dość ciekawa rozrywka by była. Lecimy dalej, słuchajcie, miejsce szóste i teraz ja wiem, że tutaj niektórzy mogą sobie mówić, czemu tak, taka pozycja, czemu nie wyżej, przecież to ten film to klasyka gatunku. T C dwa tysiące, miejsce szóste, słuchajcie, T C dwa tysiące na miejscu szóstym, dlatego, że ja to po latach obejrzałem i tak jak uważałem to jako jakąś klasykę, pamiętając ten film z dzieciństwa, to po ponownym obejrzeniu, oprócz tego, że tam występują gwiazdy kina sztuk walki, takie jak właśnie Jalal Merhi, Billy Blanks, Matthias Hues, pamiętajmy jeszcze Matthias Hues, oczywiście Bolo Yeung, to poza tym to nie ma nic, no słuchajcie, to podziemie całe, tutaj apokalipsa, <laughs> postapokaliptyczny klimat, słuchajcie, no jest kilka tych pojedynków, warto tutaj powiedzieć, że Bolo Yeung grał tego dobrego mistrza, który ma energię chi. E, także słuchajcie, e, tutaj się naprawdę działo, no film ryje beret, zwłaszcza po latach jak się to obejrzy, e, jest to naprawdę produkcja na najwyższym C-klasowym <laughs> poziomie. Także u mnie miejsce szóste, bo niestety w, w, przez te wszystkie lata ten film u mnie stracił w moich oczach, no. Jest ciężko strawny, no ale słuchajcie, z sentymentu można sobie e, obejrzeć tego T C dwa tysiące. Lecimy dalej, miejsce piąte, film, którego właśnie przez lata, lata nie doceniałem, ale po czasie jak sobie go obejrzałem, to mowa oczywiście o filmie Pazur Tygrysa trzy. Po latach jak sobie ten film obejrzałem, to stwierdziłem, kurde, nie jest tak źle jak myślałem, no przecież lepsze to jest na pewno niż ten, ten T C dwa tysiące i te poprzednie produkcje, które wam wymieniłem. Słuchajcie, Pazur Tygrysa trzy wyszedł już właśnie u schyłku ery V H S. U schyłku na samym końcu, słuchajcie, zakończył po prostu ten y, dwudziesty wiek i, i koniec, i nie ma, nie ma V H S-ów. No i słuchajcie, no tam występuje oczywiście Jalal Merhi, wróciła też Cynthia Rothrock do trzeciej części, no i niestety nie było ich stać na gwiazdę, która przyciągała tą mocną uwagę w poprzednich częściach, czyli na Bolo Yeunga. Bolo Yeung po prostu nie wystąpił w Pazurze Tygrysa trzy, wiem to z pierwszej ręki, ponieważ chciał za dużo kasy, no. Ale zamiast Bolo wystąpił nie kto inny jak Loren Avedon i słuchajcie, Loren Avedon skradł tu show, ale już wam mówię, o co chodzi w tym Pazurze Tygrysa trzy. Jeżeli podejdziemy do tego tytułu z przymrużeniem oka, z tym, że Zauważymy, że ten cały mistycyzm i to wszystko, w jakim kierunku w ogóle poszła ta seria Pazura Tygrysa trzy, to że no dobra, to już niech tak będzie, nie? Że tutaj jakieś zaświaty, coś. Dodamy do tego jeszcze chyba mocną inspirację tutaj filmem Wielka Draka w chińskiej dzielnicy, bo jakbyście sobie tak porównali, to chyba troszkę rzeczy zostało zaczerpniętych w Pazurze Tygrysa trzy. No i słuchajcie, największy atut tej produkcji, największym atutem tej produkcji jest Loren Avedon, który po prostu przyćmił wszystkich. Tak jak w operacji Złoty Ptak Loren Avedon, no to, to, tam były takie flaki z olejem jak cała reszta w tych flakach. To tutaj w tym przypadku Loren Avedon zagrał bardzo dobrze i przyćmił tą swoją negatywną postacią. No był i charyzmatyczny, i kurde, była w nim energia, no jak wchodził na ekran od razu, od razu było go widać, no i to jest w Pazurze Tygrysa trzy fajne. Lecimy dalej, słuchajcie, miejsce czwarte, no i tutaj będziecie zaskoczeni. Właśnie z tego względu, że mało osób to yy, widziało, czyli na miejscu czwartym, moi drodzy, Krąg dwa. Krąg dwa z Olivierem Grunerem. Yy, w ogóle wam zapomniałem powiedzieć, że w tej jedynce to tam jeszcze Billy Drago grał, nie? Yy, no, a w dwójce występuje na przykład taki gość jak Lorenzo Lamas. Wyobrażacie sobie? Lorenzo Lamas, Olivier Gruner, Lorenzo Lamas, tamten Jalal Merhi w tej małej roli. Także tam się dzieje. No i słuchajcie, tak jak, tak jak jedynka to były te walki, e, nielegalne walki e, i tak dalej, tak w dwójce mamy już klimat taki mocno więzienny, także no tutaj ktoś idzie do mamra, ktoś musi się z kimś czaskać, e, parę kopniaków pokazuje tam oczywiście ten brat Billy Blanksa, czyli Michael Blanks. No dzieje się, dzieje i słuchajcie, uważam, że to jest naprawdę solidna, fajna produkcja, tak? Ja mam świadomość tego, że właśnie prawie nikt tego nie zna, no bo to, to, to nie wyszło już tutaj u nas, ani na D V D, ani na V H S, bo tak trafiło w tym czasie pomiędzy i, i, i nigdzie nie wyszło. Natomiast Krąg dwa jest fajnym filmem, aż wam powiem, jestem ciekawy tej trójki, która też się nigdzie nie ukazała, tylko że już tak nigdzie, nigdzie naprawdę, że nawet za granicą to tego nie było, ale gdzieś tam jest, także <laughs> jestem ciekawy też tej trójki w ogóle. Nie wiem, czy wiecie, że czwórkę realizują, Krąg czwórkę, słuchajcie, także to serial niby tam, e, niby, e, niby już skończyli robić, ale jak napisałem do Oliviera Grunera, to mi odpisał, że jeszcze tam filmują to. Także kiedy to wyjdzie, to też nie wiem, bo niby już rok temu czy dwa skończyli, a cały czas to robią. Gdzieś tam coś tam kombinują, słuchajcie. Miejsce trzecie. Pazur Tygrysa dwa. No słuchajcie, no nie mogło zabraknąć tych pazurów Tygrysa w topce. Także na miejscu trzecim Pazur Tygrysa dwa. Oczywiście powrót seryjnego mordercy mistrzów Bolo Yeunga, który tym razem też się pojawia w roli pozytywnego gościa, słuchajcie. No zdarzyło mu się i w Shoot Fighterach, i też właśnie tutaj w Pazurze Tygrysa dwa, bo przechodzi przemianę. No jak zobaczyłem pierwsze sceny w więzieniu, jak ten policjant tam po tych szczeblach jedzie tą pałką czy czymś i próbuje wyprowadzić z równowagi Bolla, który tam jest w pozycji medytacyjnej, to już mówię, o kurde, zaczyna się klimacik. No i oczywiście film się e, rozkręca, tam jeszcze gra taki aktor, który się nazywa, kurde, zapomniałem, Ong So Han, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, Ong So Han Hun, jakoś tak, facet, który wystąpił chociażby jako główna negatywna postać w Krwawym Sporcie dwa. To on występuje tutaj w Pazurze Tygrysa dwa. No oczywiście wiadomo, Jalal, Cynthia, tutaj duet detektywów i tutaj już się zaczynają te klimaty mocno mistyczne. Natomiast mamy też turniej walk, wiele się dzieje, fajnie się to ogląda, jest, pa- jest parę sekwencji jakichś pościgów, strzelanin, także słuchajcie, coś się dzieje dla tych, co pamiętają Pazur Tygrysa dwa, to wielki szacunek, że w ogóle ktoś to pamięta. Ja wiem, że teraz mówię o niszowych rzeczach w ogóle w tym odcinku, no ale chcieliście, jedna osoba napisała, że chce taką top dychę, no to co tam, lecę, nie? Lecimy, numer dwa. Szpony Orła, moi drodzy, Szpony Orła. Kto nie zna Szponów Orła, powinien do Szponów Orła wrócić. Tutaj mamy też Jalala Merhi w duecie z Billy Blanksem, tak jak w filmie Bezlitosny, tylko że tutaj to jest typowy taki buddy movie, czyli mamy dwóch gości, którzy tam, że tak powiem, muszą rozwikłać jakąś sprawę. Jalal tam jest tym detektywem czy kimś tam. E, oczywiście i jeden, i drugi facet znają się na sztukach walki i mogę wam powiedzieć, że nawet fajne dialogi są w tym filmie. Nawet fajne dialogi, miło się to ogląda, jest to fajna produkcja, do której mogę wrócić zawsze, tak jak i pierwsza, o której zaraz porozmawiamy, ale te dwie to są numer jeden i dwa z tej top dychy, to są filmy, do których zawsze mogę wrócić i jakoś tak mi się przyjemnie ogląda. Oczywiście tutaj też występuje Matthias Hues, e, także, także jest zacna ekipa obsady, sporo tutaj tych sztuk walki jest, sporo jest pokazanych tych różnych stylów kung fu, do których Jalal Merhi miał sentyment. W ogóle w tych wszystkich filmach gdzieś tam występują te, te, te sztuki walki, też takie, że tak powiem, mocno tradycyjne. Także to możemy zobaczyć na ekranie. Warto wrócić do tej produkcji. Jeżeli dobrze pamiętam, jeszcze gdzieś tam ten James Hong się przewija w tych Szponach Orła, także no, jest to ciekawy, warty uwagi film. I moi drodzy, produkcja numer jeden, którą sobie tutaj nawet przygotowałem, bo mam ją na kasecie V H S, moi drodzy, to jest film, do którego mam wielki sentyment. Jest to dla mnie normalnie osiem na dziesięć, do tego filmu zawsze również mogę wracać. Jalal Merhi, Cynthia Rothrock i Bolo Yeung w filmie Pazur Tygrysa. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, pierwsza część, jeden z pierwszych thrillerów sztuk walki, gdzie mamy motyw detektywów, gdzie mamy motyw seryjnego zabójcy, mistrzów sztuk walki. W tej roli oczywiście Bolo Yeung. Super sceny, super tajemniczość, Bolo w szczytowej formie z tym całym swoim ołtarzykiem, świecami, to zgniatanie jabłka w tej jednej scenie, bo <laughs> słuchajcie, tam się działo, finałowy pojedynek, tutaj, w ogóle ten styl Pazura Tygrysa, oni tam Kurde, napierdzielają takie techniki kung fu, że to głowa mała, słuchajcie. <laughs> Pokażę wam, no bo mam przygotowane, słuchajcie, tak wygląda to. Numer jeden, słuchajcie. Pazur Tygrysa, Bolo Yeung, Cynthia Rothrock, Jalal Merhi, Tiger Claws. I co tutaj mamy napisane na okładeczce, ja wam przeczytam. W mieście zapanowała przemoc, tylko dwójka policjantów może powstrzymać szaleńca. Także ciekawie, co? Pazur Tygrysa, co tutaj mamy jeszcze napisane e, ciekawego? Linda Masterson, tak się nazywała bohaterka Cynthia Rothrock, podejmuje się śledztwa w sprawie brutalnego morderstwa popełnionego na znanym z telewizji, z telewizji mistrzu walk. Wkrótce ofiarą nieuchwytnego zabójcy, w tej roli Bolo Yeung, e, padają kolejni mistrzowie. Do śledztwa wkracza były członek szkoły Tygrysa, detektyw Richards, w tej roli oczywiście Jalal Merhi. Poszukiwania prowadzą Linda i e, poszukiwania prowadzą Lindę i Richardsona w świat pojedynków mistrzów, świat przemocy i szantażu. E, stają się świadkami niecodziennego pokazu walk, w którym morderca usiłuje osiągnąć swój cel, zabijając trzech mistrzów. Także moi drodzy, tutaj e, w Pazurze Tygrysa się naprawdę dużo dzieje. Jeżeli ktoś z was naprawdę w ogóle nie wiedział o istnieniu Jalala Merhi, to ten gościu tutaj, to, to ten Jalala Merhi, o tym, że on takie filmy wyprodukował. To jeszcze wam powiem dla ciekawostki tylko, że z Jalalem kiedyś tam gadałem, to mi powiedział, że pomysł na Pazur Tygrysa cztery to od lat leży w szufladzie, chyba tam kilka scenariuszy nawet na to jest. No ale nie ma zainteresowania, nikt nie chce tego oglądać. Dlaczego? Ja się pytam, czemu, jak? Dlaczego nie chcą Pazura Tygrysa cztery? No przecież ja bym obejrzał. No tylko, że jestem tylko ja. Dajcie mi znać, czy w ogóle tutaj jest ktoś inny, kto by obejrzał też, czy wy jarzycie tematy, bo ja wiem, że tutaj rozmawiam o takich rzadkich tematach, że to koniec. No i słuchajcie, w ogóle te filmy łączy scenarzysta, jak on się tam nazywał, J. Steven Mauder, który napisał prawie wszystkie scenariusze do tych wymienionych filmów. To jest cała ekipa. On się poznał z Jalalem na studiach filmowych. Oprócz tego muzykę do tych wszystkich produkcji, chyba do wszystkich robi Waruje, czy tam wa- Warouje, różnie tam to ludzie wymawiają tego gościa. Fajną ma muzykę, słuchajcie. Ta muzyka łączy te produkcje. Naprawdę Film One Productions ma kilka takich spójników, które powodują, że wiesz, że to jest to właśnie C-klasowe, to coś od Jalala. No i chociażby to, że w większości tych filmów, nie wiem czy zauważyliście, jest używane często światło niebieskie i czerwone w, przy oświetlaniu scen, nie? No i dużo jest tego kung fu. To są, słuchajcie, wspólne mianowniki tych produkcji Jalala Merhi. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą potrzebę. Wiem, że mocno wjechałem w głęboką niszę tutaj, e, ale mam nadzieję, że i takie coś się przyda, tak? E, następnym razem w następnej topowej dyszce myślę, że porozmawiamy o kimś popularniejszym niż Jalal Merhi.
Natomiast na dzisiaj to wszystko. Chcę wam tylko przypomnieć, że w czwartek widzimy się na żywo o godzinie dziewiętnastej na kanale Kina Sztuk Walki. Bardzo wam dziękuję za ostatnią obecność. Było pięćdziesiąt osób ponad, przez cały czas się utrzymywało około pięćdziesięciu sześćdziesięciu osób. Bardzo się cieszę. Zapraszam ponownie na rozmowę o filmach sztuk walki. Będziemy też oglądać różne rzeczy. Także czwartki o dziewiętnastej na YouTubie się widzimy. Pamiętajcie, dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału Kino Sztuk Walki, to będę wdzięczny. Walnijcie tam gonga jak w Shaolin, żeby wam się powiadomienia wyświetlały i będzie git. Pozdrawiam was serdecznie. Życzę wam dobrego dnia. Hej!